Pozwoliłem dokończyć pani poseł, ponieważ jest również członkiem administracji rządowej, miała być zgłoszona przez rząd do wystąpienia, to z jakiegoś względu się nie udało. Wysłuchajmy z szacunkiem wyjaśnień przedstawicieli rządu. Ostatnie pytanie ja chciałbym zadać. Przedstawiciele Naczelnej Rady Lekarskiej alarmują, że mamy do czynienia z turystyką medyczną na dużą skalę. Wiemy, że w tym roku zabrakło pieniędzy na finansowanie świadczeń zdrowotnych dla Polaków. Zamykane są kolejne oddziały szpitalne. Mam pytanie, dlaczego rząd nie zamierza ograniczyć wykonywania większości świadczeń medycznych, a tylko niektóre, tym, którzy są uprzywilejowani objęciem polskim systemem ochrony zdrowia bez płacenia składek w Polsce, oraz w jaki sposób ma rząd zamiar weryfikować, czy dana osoba objęta świadczeniami medycznymi, które rząd ma zamiar nadal finansować pieniędzmi polskiego podatnika, jest osobą zamieszkałą w Polsce, czy też osobą, która wyłącznie przyjechała do Polski po to, żeby korzystać z danego świadczenia medycznego. Bardzo proszę o odpowiedź na to pytanie, ze względu na to, że ta ustawa jest przedstawiana jako obcinająca przywileje, a w rzeczywistości te przywileje ona chce przedłużyć. Dziękuję bardzo. To był koniec mojego pytania. I teraz proszę o odpowiedzi na pytania.